Boom! Siemandero! Subskrybenci i nie tylko, i wszyscy tam na YouTubie i na świecie. Dzisiaj mamy 10 wrzesień 2021 roku i no jakby było inaczej, przyszły kolejne paczki z AliExpress. Dzisiaj mianowicie przyszła kaseta do roweru Agnieszki szosowego. Czekajcie, tu muszę poluzować. Cyk, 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 cyk. Zaraz wam ładnie pokażę. Już jest zamontowana i wyregulowana. Także jest nowiutka kaseta. Dziewięciorzędowa. Powiem wam, że nie wiem, jakie tu jest rozpiętość tych zębów, ale zaraz zobaczę. Albo nie zobaczę. 11 do 28T. Czyli najmniejsza zębatka ma 11, największa ma 28 ząbków. No i wiecie, jest ta kaseta, kurczę, nie wiem ile ona kosztowała, ale to nie były jakieś tam duże pieniądze. Będę musiał się zapytać Agnieszki, bo to ona w sumie zamawiała, ja tam tylko doradziłem, że ta się chyba nadda. I faktycznie się naddała. I działa to bardzo fajnie. Czekajcie sekundę. Wy pooglądajcie, ja zaraz wrócę. Sekundę. Już tam zmierzam. Już, już, już. Już, już, już. Trochę mam mało miejsca, bo tu jeszcze Gary Fisher stoi obok. Dobra. Ale to wam już mówię. Może będzie lekkie przypomnienie o tym rowerze, bo może nie każdy zna, nie każdy patrzył na dalsze filmiki. To jest Gitane Mach 1600. Oczywiście rama aluminiowa 7500 Spiek. <laughs> Na karbonowym widelcu z przodu. I z rzeczy, napęd jest 3 na 9, bo to też jest ważne. Słuchajcie, ja muszę to sobie wszystko, wiecie, poukładać, żeby tak chaotycznie nie mówić. To wam powiem tak, to jest 3 na 9. Z przodu jest Shimano Tiagra, korba oczywiście, na wcisk, bo to jest troszkę starszy rower.
Jedno, co wam chcę powiedzieć, to faktycznie mogłoby tutaj jednego blatu nie być. Mniej tego najmniejszego, bądź największego, zależy co kto tam lubi, po jakich górkach jeździ. Też byłoby fajnie, natomiast to nie przeszkadza w niczym. Tu, z tyłu, tu oczywiście przerzutka z przodu jest 105, starsze Shimano, ale bardzo fajnie to działa. Z tyłu jest tej samej grupy też 105, też starsza 105. No i tutaj jest 9 blatów. I dlaczego wymieniliśmy tą kasetę, to zaraz, ale powiem wam jeszcze na szybko, co zostało w tym rowerze wymienione, odkąd go mamy od nowości. Bo już tutaj zaszła taka sytuacja, że zamawiamy dzisiaj owijki, jedną tu, drugą do Gazeli, bo tam jest też taka gąbka, która też ma tutaj uszkodzenie, także to się pojawiło w przeciągu kilku dni. Kierownica jest oryginalna z tego roweru, jak kupiliśmy, to jest ITM Super 330, Anatomika, wydaje mi się, że ona ma 440 mm szerokości. Także kierownica jest oryginalna. Doszedł oczywiście licznik Sigmy 916. <laughs> Mały, fajny dzwonek pod kolor, którego prawie nie słychać. Mostek tutaj jest jakiś VP, znaczy tutaj ta zaślepka mostka to jest jakiś VP komponent, nie mam pojęcia. Sam mostek został kupiony w Decathlonie, to jest bodajże 60, bo tutaj była setka albo 110 nawet, czyli mostek był gdzieś dotąd, to było trochę jak dla Agi za długie. Następna rzecz, są również klamkomanetki 105. Niestety nie widać, bo tu są zdarte, ale zostało 0,5. Uwierzcie, że tu była jeszcze jedynka. I tu też nie widać, bo ktoś tak nieudolnie niestety rower stawiał na kierownicy do góry nogami i nie podłożył pewnie żadnej szmaty, dlatego to się pozdzierało. Także to wszystko manetki były oryginalne, bardzo fajnie to działa. Kierownica oryginalna. Co tutaj wymieniliśmy? Na pewno kupiliśmy rawkę, jedną i drugą, czyli obręcz całą. Tutaj oryginalnie były rigidy. Słuchajcie, no nie były to złe obręcze, no były proste, ale no czuć było, że one nie mają takiej sztywności, wiecie, jak trzeba. No ten rower tak się fajnie nie prowadził, mimo że on też nie ma żadnych sztywnych osi, no bo przecież wiadomo. To kupiliśmy za 10 euro dwie obręcze tutaj macie Mavica Axioma. Całe kompletne z tymi już aeroszprychami. I tutaj jest na takim starym, jeszcze ta obręcz była Continental. Oh. Powiem wam, że coś Ultra Sport. To jest 25 opona, z tyłu też jest 25 opona, ale ta opona jest już stara, spękana, co nie zmienia faktu, że trzyma ciśnienie i podobno Agnieszka mówi, że bardzo dobrze jedzie ta opona, bardzo dobrze się trzyma na wierzchni. Także na razie tego nie robimy, nie wymieniamy. Z tyłu Jest również wymieniona rawka. Tutaj jest Mavic, pyk, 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 pyk. Jest starszy Mavic, który już tu ma trochę, jest trochę wyjechany na tym rancie. Ale mieliśmy dwa koła z tego Axioma. Przód i tył. Przednie było proste, tył był zmasakrowany, tam trzeba byłoby wszystkie szprychy wymienić, była pordzewiała trochę ta rawka. Więc stwierdziliśmy, że olewamy tą tylną rawkę, pozbyliśmy się jej. I kupiliśmy tutaj Mavica rawkę, starszy model. Open, to pisze Open Pro. To jest też opona tutaj 25 mm, to jest Vittoria Rubino Pro na grafenie 2.0. Powiem Wam szczerze, że opona nie ma dużego przebiegu. Może ma z 2000 km. I zobaczcie, jak ona już wygląda. Ona jest cała spękana. Cała. I tak wygląda nowa opona, którą nową kupiliśmy. Ona ma może rok czasu na tym rowerze z haczykiem. I mówię, 2000 nie najechała. I tak wygląda ten ich cały zarąbiasty materiał do tej opony. Ech, ten grafen. A miał być taki wytrzymały, komfortowy. I jeszcze jedno, że ta opona potrzebuje... Zobaczcie. To jest maksymalne ciśnienie 9 barów. My pompujemy na 8, bo już pompka dalej, wiecie, nie daje rady. I na 9 barach, przy 7 barach już ta opona, jak ma 7-6 barów, jest nie do jeżdżenia, bo już jest miękka jak flak. Praktycznie, no nie jest flakiem, ale to kiepska opona. Nigdy więcej nie kupimy już Vittorii, no zwłaszcza nic na grafenie, bo to jest dziadostwo. Będziemy inwestować w Continentala, bo ten stary Continental, zobaczcie, po tylu latach, naprawdę, gdyby nie to, że tutaj delikatnie jest tam pomarszczony, to wygląda 100 razy lepiej. I jeszcze jedna rzecz ważna w tym rowerze, dlaczego też zostawiliśmy sobie tą obręcz, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Bum! Piasta oryginalnie 105 na Mavicu. Widzicie, teraz Maviki mają Mavica piasty przeważnie, a jeszcze znaleźliśmy na 105 obręcz prosta, silna, mocna, <laughs> energia, adrenalina. I to się naprawdę... Znaczy, jak to się kręci. Ja nawet nie użyłem żadnej siły tutaj, tu coś tam machnąłem palcem. A to sobie cyk, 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 cyk. To sobie cyka tak jak należy. Tu jest ta kaseta nowiutka z AliExpress, bezfirmowa absolutnie, to nie jest nawet żaden chyba Sunrace, to nie jest absolutnie żadne Shimano. Zdajemy sobie jak najbardziej sprawę, że ona nie wytrzyma długo i że to będzie pewnie, tak, obstawiam do 3000 km powinna wytrzymać.
Łańcuch jest jeszcze w bardzo dobrym stanie, bo pomierzyłem i nie jest wyciągnięty. Tutaj wcześniej kółeczka wymienialiśmy. W tej przerzutce tu są Ultegry kółka wrzucone. Mimo że tego nie widać, no ale są Ultegry. 15 euro kosztowały te kółeczka. A dlaczego wymienialiśmy tą kasetę? Ach, jeszcze, sorry, najważniejsza rzecz, o której nie powiedziałem, to są hamulce. Hamulce były również wymienione, były tutaj wcześniej no-name'y, nie były ani 105, ani Tiagry, nic takiego. I kupiliśmy hamulce ze Speca, Specialized, Axisa, ale już wersja 2.0, nowe, przód i tył. Dwa hamulce kupiliśmy nowiutkie, z nowymi klockami, w ogóle nieużywane w pudełku. Uwaga, zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. One mają też rok z haczykiem czy półtorej, ale są genialne. Kosztowały 30 euro. Naprawdę. Uwaga, to nie żart. Sam się dziwię po dziś dzień Zagom, że za tyle nam się udało wyrwać. I te hamulce całkowicie w ogóle mają piękny kształt. Widzicie, jakie one są opływowe. Tutaj mają jakiś przelot. Podobne do Srama. Sramowskie też są. Też mają takie redy czy nie redy, też mają takie fajne przetłoczenia, jakby takie odelżane. Podeszły bez problemu. I co jest, słuchajcie, najlepsze, to hamują. Tu jest jeszcze 42-52 mm. Tu jest regulacja bliżej, dalej. Tu się oczywiście pyk odskakuje, żeby oponę wyciągnąć. Hamulce można wymienić same gumki. Jest guzik. Jaga mówi, że to po prostu to są najlepsze hamulce. Dzięki temu ona zaczęła szybciej na tym rowerze jeździć. Właśnie przez te hamulce. Bo po prostu rower staje dęba. No nie ma się co dziwić, no w końcu do speca były montowane. No, tu jest jeszcze stani taka blokada z Akcjona. Wiecie, ona gówno daje, ale jakbyście chcieli po prostu na minutę wskoczyć po coś do sklepu, po wodę, to na szybko można spiąć rower. Dobra, i teraz do podsumowania. Dlaczego wymienialiśmy kasetę? Dlatego, bo od jakiegoś czasu zaczęły się pojawiać pewne problemy, że gdyż, bo zaczął, <laughs> sorry, zaczął, o, to jest ta SRW-czka Open Pro, gdyż zaczął przeskakiwać łańcuch na pewnych biegach. Po prostu jakby, nie wiadomo, jakby wiecie, zamiast na jeden ząbek wchodził, to jakby poszedł na drugi. Nie zawsze to się działo, nie na każdym przełożeniu, nie na każdym blacie, ale po prostu ewidentnie było takie zgrzytanie czasami. Czuć było, że on coś tam nierówno chodzi. Oczywiście biegi były wyregulowane idealnie, wszystko. Tutaj nowe kółka już dawno wleciały jakiś czas temu. Łańcuch nie jest wyciągnięty. Blaty z przodu nie są również zużyte, bo były sprawdzone. I nie wiedziałem, co jest grane. Obstawiałem, że to są te kółka z Ultegry. Bo myślę, Boże, może one jakieś mają niewymiar, że ten łańcuch na tych kółeczkach przeskakuje. Nie. Teraz się okazało, że to nie jest problem. Problemem okazała się kaseta.
która na pierwszy rzut oka nie wygląda na zużytą. A jest zużyta i na tej kasecie łańcuch przeskakiwał. No i widzicie. I taka akcja. Do tego mamy specjalny klucz z Bitwina do zdejmowania kasety. On ma 4 rozmiary. I ten bolec, który wchodzi w piastę. Tym kluczem się zapiera. Tu się wkłada ten bolec i oczywiście odwrotnie się odkręca, bo jest w lewo, w prawo jest samo zacisk. Wiadomo, nawet nie trzeba tego za bardzo skręcać, bo to pedałując samo się zaciska. I tak to wygląda. Nie pamiętam, klucz kosztował chyba z 15 czy 12 euro. To kosztowało chyba między 5 a 8 euro. Ta końcówka. No ale już ją używaliśmy wielokrotnie i bardzo się przydała. Także kupujcie części, bo części są ważne. Poza tym nie ma żadnych luzów ten rower na piastach, ani z przodu, ani z tyłu. Mimo że jest miszmasz, ale jest jednak komplet Mavica. Tutaj też jest Mavic, tu jeszcze lepiej, bo jest na 105, a ta piasta z tyłu, no powiem wam szczerze, zobaczcie, no nawet no lekko to ruszyłem, to się samo kręci. Tu jeszcze został pociągnięty licznik, tak chamsko na tylne koło, z uwagi na to, że wcześniej rower był na trenażerze. No i wiadomo, że to z tyłu się koło kręciło, nie z przodu i tak ten licznik jeszcze został. Dodatkowo co zostało jeszcze w tym czasie tutaj wymienione, to jest siodełko. Boże, nie wiem, czy to będzie Seta albo Seka. To jest Selle Royal. Bardzo fajne siodełko dla Agi. Tu już jest trochę obtarte w takim kształcie. Mówi, że też jest wygodne, choć na dłuższych trasach trochę tyłek boli, ale to się jeździ <laughs> w tym żelu na tyłku, to nie jest problem. No i co? I jeszcze jedna rzecz, która przyszła. Dzisiaj to przyszła ta lampka. Zamówiliśmy lampkę. Zobaczcie, tak ona wygląda. Kurczę, lampka chyba z 12 euro kosztowała, około 10 między 12, muszę to wszystko zapisywać. Jest ładowana na USB z tyłu. Tutaj ma wskaźnik 4 kreski baterii. Włączacie guziczkiem. Pyk. To jest pierwszy tryb. Drugi jest słabszy. Jakiś trzeci jest mocniejszy. Czwarty jest jeszcze mocniejszy. Jest pulsowanie. Jest stroboskop. I jest wyłączenie. I jest oczywiście montowana tutaj na gumę, to jest na stałe do lampki, więc żeby zabrać lampkę, to trzeba tą gumę sobie zdjąć, wziąć lampkę do kieszeni, gdzieś tam schować do plecaka, nie ma problemu, ale jest mała. Fajne oczywiście to jest do Agi, do roweru.
Ale ja patrząc na tą lampkę, zobaczymy, ile tutaj bateria wytrzyma, to ja już wiem, że chcę taką lampkę. Przyszła w przeciągu tygodnia z Chin, co jest w ogóle niewiarygodne. No i słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj sobie zrobiłem taką podpórkę z kluczy. To są klucze też z Lidla. Bardzo zajebisty zestaw, też o tym zrobię filmik. <laughs> Widzicie, tutaj sobie podparłem pod ten cały, pod korbę, podłożyłem, bo potrzebowałem wyregulować przerzutki. Myślałem, że poczekam później na Agę, żeby ona mi rower podniosła, podtrzymała. A ja tutaj będę kręcił korbą. Tutaj będę sobie cyk, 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 cyk zmieniał, a ja przy okazji będę tutaj regulował tą końcówką na lince. No, ale okazało się, że zrobiłem to sam. Już jest rower wyregulowany. Podobno Agnieszka dzisiaj się już zadeklarowała, że będzie koniecznie jechała, testowała cały sprzęt. No, jak będzie chciała, to pojedzie. Jak czasu starczy, zobaczymy. No, a tu stoi ten piękny Gary Fisher, który jest już gotowy. Wstępnie jesteśmy umówieni, że albo w sobotę, albo w niedzielę, tak jak wam mówię. Czekajcie, tutaj wezmę to. Albo w sobotę, albo w niedzielę jedziemy na Eindhoven. Bum, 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 bum. I nagramy tam filmik, bierzemy speca do auta, bierzemy Gary'ego do auta, zdejmujemy przednie koła, jakoś to wszystko tam upchamy do Toyoty. O Toyocie też będzie filmik o Corolli z 2000 roku. Upchamy to i pojedziemy poupalać i zobaczymy, jaka jest naprawdę różnica, gdzie rowery są z podobnego rocznika. Są to fulle, aczkolwiek na różnym zawieszeniu, ale bardzo podobne, bo Spec ma z tyłu Foxa, Gary ma z przodu Foxa, ale za to Gary ma z tyłu Manitou, a z przodu Spec ma Sida, RockShoxa. Także zobaczymy, jak to wszystko się będzie sprawowało. Bierzemy w razie W pompkę do pompowania, do amortyzatorów. No i będzie fajne porównanie. Przyszły już... A, jeszcze wam pokażę. Bym zapomniał. Wczoraj przyszły te manetki, które Aga zamówiła. 3... Poniżej 4 euro kosztowały, 3 coś. To są, wiecie, coś takie na bazie tam Ergona, ale mają tutaj delikatne podparcie, oczywiście są skręcane z przodu i z tyłu. Powiem wam szczerze, jak zobaczyłem te manetki za 3 euro, a w porównaniu, one jeszcze w wielu kolorach występują, w wielu różnych kolorach, to trochę pozazdrościłem, że na swoje te, bo kupiłem pod kolor, co prawda, takie mi się podobały, ale pozazdrościłem, że za tamte 9 euro prawie dałem. Obłęd. No, także manetki też wlecą, kierownica już została wysłana i czekamy jeszcze tylko na nóżkę.
No i tyle. Idzie kierownica karbonowa 620 albo 640, idzie do tego podwyższona jak w enduro. I idzie do tego jeszcze nóżka z tyłu taka fajna, żeby przymontować w razie W. Wiecie, żeby ten rower wiecznie tylko no, nie opierać o ścianę, o wszystko. Ale nóżkę można zawsze łatwo zdemontować, czy gdzieś pojechać na tor, to się nic nie dzieje. No i tak to wygląda. Także dzisiaj jestem mega zadowolony. Przesyłka już była 8 rano z haczykiem delikatnym, także przyszła kasetka. Myślałem, że jeszcze tego nie będę robił, ale w zasadzie już się nie mogłem doczekać i no i to zrobiłem. Jest elegancja, Francja. Także do następnego, trzymajcie się, na weekendy wlecą filmiki, może jeszcze dzisiaj coś nagramy. I tyle. Bye!